Siemano widzowie, dziś mam dla was modyfikację na wioski Endermanów w Minecraft. Mod nazywa się The Farlanders. Możemy znaleźć Endermany z tego moda tylko na kreatywie, jeżeli chodzi o spawn eggsy. Możemy tutaj w spawn eggs, jajka spawnujące, możemy tutaj sprawdzić, jakie mamy te Endermany. Jest ich dość sporo. Dodatkowo na mapie renderuje się dużo różnych struktur, jeżeli chodzi o te Endermany. Są też jakieś dungeony, mamy też e, duże Endermany, które bronią skrzynek. No i na przykład takie właśnie wioski z Endermanami, ale to za chwilę. Mamy tu różne typy Endermanów. Przykładowo taki Enderman będzie jak Iron Golem, czyli będzie bronił tych innych Endermanów. Dodatkowo Enderman łucznik będzie miał swoją wieżyczkę, w której będzie bronił wioski. Następnie mamy Endermany jako villagerów. Są oni w domkach oraz możemy od nich tradować itemki. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Mają one różne oczy. Gdy klikniemy na niego, możemy go również levelować trade'ami. I tu u niego wymieniamy na Edu, Edumium Crystal. Tutaj zdobywamy u nich Edumium Crystal. To jest jakby waluta ich, nie emeraldy, tylko Edumium Crystal. Sorry za błąd, jednak Endumium Crystal, a nie Edumium. <laughs> I z tego właśnie kryształu robimy bloki Endumium, a z tych bloków możemy zrobić beacon. Jak widzicie, postawiłem już taki beacon z tego Endumium. E, mamy tutaj, aktywowany jest i możemy dodać sobie jakieś różne efekciki. Działa normalnie, bez problemu. To jest taki podstawowy beacon. Teraz zobaczymy domek takiego jednego Endermana. Tu jak widzimy, mamy taki dom i u dołu jest piwnica, w której jest jakiś, jakaś skrzyneczka. Oni mają tutaj Endumium u siebie pochowane. Tu jest jakiś starzec, Enderman starzec. U niego możemy ametyst wymieniać na Endumium oraz Endumium na żelazo. Wyjdźmy i teraz pokażę wam różne typy tych Endermanów, jakie mamy tu dodane. Tu mamy golema. On wygląda tak, wcześniej wam go pokazywałem, tam dokładnie chodzi. Kolejny to jest Titan. To jest, tylko musimy ustawić easy. To jest Titan. Titan. No on jest, widać, że jest silny, no i będzie problem go zabić zapewne. Teraz ten Guardian. Yy, tak, Guardian, obrońca. To jest ten, który jest dokładnie o tam w tej wieżyczce. On strzela z łuku. Tu mamy Ender Minion. <laughs> On lata, to jest Ender Minion, okej. Ender Minion, on sobie lata. Zostawmy go. Fan-made Enderman. Zobaczmy tego. Aha, on może będzie tradował, czy nie? On chyba nie chce tradować. Wyrzućmy tego. Nie, on nie chce się tradować. Dalej mamy Farlander, czyli to jest ten standardowy, u którego możemy się tradować. Po prostu one sobie tu mieszkają w wiosce. Takie villagery, tylko endermanowe. E, teraz zobaczmy sobie Luther. E, kim jest Luther? <laughs> O, Titan go bije. E, Czemu on go bije? <laughs> Nawet tego nie wiedziałem, że ten Titan zabija te, tych looterów. Widocznie... A. No i zabił go. Czyli ten Titan nie lubi się z looterami. Teraz sprawdźmy sobie Mystic. Mystic. On coś daje? Coś? Nie. Nic nie ten. Titan go też nie bije. Wygląda tak. No fajnie wygląda. To był ten. Mamy jeszcze jednego. Mystic Enderman. Aha, to jest ten. Oni mają po, po prostu różdżki. Ciekawe, gdzie te różdżki się znajdują. O, tutaj mamy. Mamy te różdżki od nich. Jest ich kilka. Słabo tylko jest to, że nie mają osobnej zakładki. Jeżeli chodzi o ten mod, nie ma, te itemki nie mają osobnej zakładki i musimy je szukać pośród naszych innych zakładek. No i to jest akurat minus. O, co to powoduje? To powoduje niewidzialność, czyli ta różdżka daje niewidzialność. Aha, i tu jest gem, invisibility gem. Tu mamy regeneracyjny gem. Tu mamy teleportacja, czyli pewnie możemy się teleportować w jakieś miejsce. Jak to działa? E, teleportation. Nie działa coś mi to. Może na survivalu to działa. Nie mam pojęcia. Tu mamy kolejny, to jest e, ore. To będzie mm, ruda. Nie wiem, jak ona działa tak samo. Large fireball. Aha, to ładujemy tak. Ło. Tych nie ładujemy. A? Ten z teleportacją coś nie rozumiem, jak on działa, bo klika się, ale nic się nie dzieje. No nic. Tam właśnie ładujemy fireballa. Możemy sobie ciskać, ale on nie niszczy chyba budowli z tego, co widzę. Naładujmy. Nie, to jest, powoduje tylko wybuch. A tu jest mały fireball, możemy sobie ciskać, o tak. A, i on podpala. Tamten nie podpala, a ten podpala. Rzućmy sobie jeszcze tego. No nic. Ciekawi mnie, co ten, co to robi. No ale cóż, no. Nie kojarzę tego. Nie wiem, jak to działa. Bym musiał doczytać. Na pewno na stronie moda piszę, do czego służy ta różdżka. No ale z mojej strony to wszystko w tym filmiku. Jeżeli chcecie jakiś kolejny mod, piszcie w komentarzu, na co chcecie modyfikację, a wam nagram. No i to tyle. Siema!